Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w tych już, słuchajcie, jesiennych okolicznościach przyrody. Zimno się robi, mokro, wietrznie, liście już leżą. Miałem nagrywać dzisiejszy filmik na zewnątrz, ale jak widzicie, jest dosyć ciemno. Znaczy, w kamerce wydaje się, że jest jaśniej niż jest w rzeczywistości. Dlatego schowałem się do garażu. Myślę, że nie będzie tutaj takiej tragedii z oświetleniem. Chyba widać. A dzisiejszym obiektem naszych działań są przednie reflektory. A konkretnie jeden, bo słuchajcie, no ja już się wymieniłem. Jak wiecie, gdzieś tam się przewijał temat tego, że miałem zmieniać, miałem te takie jasne chromowane i miałem zmieniać na te ciemne dymione i zmieniłem jakiś czas temu już. Nie jestem w pełni zadowolony z efektu. One były polerowane z zewnątrz. Tu jest w miarę fajnie to wygląda, ale mają coś takiego w środku jakby, nie wiem, jakiś nalot, taka mgiełka, delikatny kurz od środka. Będę chciał to jeszcze raz wyjąć. To, znaczy lampę. Spróbuję może dzisiaj, bo będę ją wyjmował. Zobaczę, czy jest możliwość, ale widzę, że chyba bardzo kiepska, żeby jakoś od środka ten klosz wyczyścić. Prawdopodobnie nie da się go wyczyścić bez odklejania. I być może będzie po prostu tak musiało zostać. Czyli lampy wizualnie pasują dużo fajniej do autka, ale nie ma takiego efektu, jakiego oczekiwałem, efektu wow. W tym świetle może to nawet wygląda lepiej, tak jak wy widzicie, ale
Szczerze powiem, dupy nie urywa.
okej. Słuchajcie, bierzemy się. Pokażę wam to na tej lampie. Drugie jest tak samo, tylko wiecie, odwrotnie. No więc co, bierzemy się do dzieła. Pierwsza rzecz, może niekoniecznie pierwsza, bo kolejność tutaj działania jest dowolna, ale skręćcie sobie, jeśli z tej strony działacie, to skręćcie sobie na przykład koła do środka, ponieważ tutaj macie do odkręcenia wkręty, więc macie lepsze podejście. I z tymi wkrętami będzie troszkę kiepskawo, może od nich zaczniemy. Pokażę wam, o co tu chodzi i jak sobie z tym poradziłem. Ok, zaczynamy z tej strony. Słuchajcie, tutaj musicie wykręcić dwa takie wkręty, które trzymają po prostu zderzak na ślizgach. I te wkręty wyglądają tak. One są na Torxa. Ale niestety, słuchajcie, no na cztery tylko jeden mi się udało odkręcić. Trzy pozostałe, wiecie, zardzewiałe, zawalone syfem.
Obracały się, obrobił się to wytłoczenie pod klucz, czy tam śrubokręt. No i był spory problem, ponieważ nie ma tutaj bardzo jak tego podejść, ani ścisnąć czymś. No głowiłem się chwilkę z tym, jak to zrobić i wybrałem dosyć taką ryzykowną tutaj opcję. Zaraz wam pokażę, a być może macie fajniejszy pomysł na takie coś. To dajcie mi znać, bo na przyszłość na pewno to by była cenna wskazówka. A ja już wam pokazuję, jak ja sobie z tym poradziłem. A więc uwaga, słuchajcie, pokazuję, ale to jest dosyć ryzykowna metoda, musicie bardzo, bardzo uważać przy tym. Słuchajcie, naciąłem te wkręty po prostu diaksem, dlatego koła są skręcone. Ten górny jeszcze jest w miarę prosto. Tak, widzicie? Delikatnie wjeżdżacie, tutaj jesteście blisko felgi, wszystkiego, musicie bardzo uważać. Nacinacie delikatnie, aby naciąć po prostu sobie taki rowek na płaski śrubokręt. Wtedy wam to wyjdzie bez problemu. Albo z problemem, ale wyjdzie. Góra jest łatwiej, gorzej jest na dole, tu jest jeszcze gorzej. Najlepiej jak najmniejszy diaks, nie wiem, możecie brzeszczotem próbować to robić ewentualnie. One są oczywiście poluzowane, ja je wkręciłem teraz wam do pokazania, bo normalnie będą wymienione na nowe jakieś tam zamienniki. Słuchajcie, tu na dole, no tak nie podejdziecie, bo tu wam blokuje element zderzaka. No nie ma jak, więc w ten sposób ja to robiłem. Widzicie, jak ja to trzymam? I tak delikatnie i delikatnie w ten sposób po skosie. Uważajcie, bo tak, tu jest bliziutko opona, felga, tutaj są bliziutko elementy zderzaka i w ten sposób właśnie delikatnie, delikatnie góra, dół nadciąłem sobie tak jak jest i już dalej normalnie płaskim śrubokrętem udało się to wykręcić. Ale to była najgorsza rzecz z tej całej zabawy. Ale da się. Następnie dobieramy się pod maskę i tutaj mamy do odkręcenia 3 śruby mocujące grill.
Grill mam już poluzowany, on się odchyla, ale tutaj na dole trzyma się na takich zapadkach. Tutaj musicie uważać, żeby sobie zderzaka nie porysować. Ciężko to będzie pokazać, ale jeśli podważę i wyjmę, to wam pokażę na luzie, o co chodzi. Pociągacie do góry, tam się pojawia taki języczek, który musicie delikatnie wepchnąć, wtedy wychodzi zapadka i po kolei tak z całością musicie zrobić.
Teoretycznie nie musicie wyjmować grilla przy demontażu lamp, ale praktycznie lepiej to zrobić dla większego komfortu pracy i zminimalizowania ryzyka porysowania sobie zderzaka poprzez grill, czy też niepotrzebnego jakiegoś pęknięcia mocowań. Ułatwi to Wam jednak pracę.
Ok, mamy zdemontowane, zobaczcie teraz, o co chodzi, wam pokażę. Już jest wyjęty, wypięty. Nie wiem, czy widzicie. Chodziło mi dokładnie o ten języczek. Ten element. O. Jego jak odciągniecie, będziecie wyciągać ze zderzaka, to pojawi wam się tutaj kawałek właśnie tego. I wtedy śrubokrętem musicie go dopchnąć delikatnie. I on wyskoczy, ale teoretycznie on jest tak tutaj wywinięty, tak jak widzicie jest taki stożek, że jak pociągniecie do góry, to pewnie też wyjdzie, także możecie próbować szarpać do góry, najwyżej urwiecie coś. Ok, teraz za jednym zamachem, że tak powiem, możemy sobie odkręcić dwie śruby mocujące lampę i jedną zderzak, czyli mamy tutaj i dwie tutaj niżej. Polećmy od tej górnej. Teraz te dwie niżej, jedna nam mocuje lampę, a druga zderzak. Ja już tutaj dorzuciłem jakąś większą podkładkę, ponieważ mam tam rozrobiony ten otwór, więc chciałem, żeby to większą powierzchnią jakby dociskało. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. Mamy pierwszą od lampy odkręconą.
Ta podkładka, która się tam świeci, ta jasna, to nie jest oczywiście oryginalna, tylko to już jest moja rzeźba ulepszająca. Taką podkładkę dorzuciłem, bo jak widzicie, mam tam po prostu już pęknięte to mocowanie, niestety. Mam jeszcze jedno mocowanie lampy, już nie pamiętam dokładnie gdzie, ale tutaj chyba w tym rogu schowane. Zderzak mamy tutaj poluzowany, trzyma nam się tutaj na rogu, na takich wsuwkach, na ślizgach, więc tutaj musimy być troszkę drastyczni i po prostu słuchajcie, tam już nad kole macie odkręcone, wkładacie łapkę i ciągniecie do siebie. Zderzak wam wychodzi z tych ślizgów. I już mamy tutaj poluzowany całkowicie zderzak. I teraz szukam jeszcze jednej śruby. Muszę sobie przypomnieć, gdzie jest jeszcze trzecie mocowanie reflektora. Mój trop był jak najbardziej właściwy. Wiedziałem, że gdzieś w tym rogu. No ja to wymieniałem dosłownie może 2 miesiące temu, ale pamięć już nie ta. Słuchajcie, ten wkręt jest tutaj. Nie widzicie go? O, tutaj się chowa. Teraz go widzicie. Wykręcamy. Gdy będziecie odciągać sobie tutaj zderzak do przodu, żeby mieć lepsze dojście, to wcześniej weźcie sobie tutaj, rzućcie tą część przed reflektor, wtedy zrobi wam się sporo więcej miejsca. Oczywiście najlepiej byłoby to robić w jakieś ciepłe, słoneczne dni, gdy auto jest nagrzane, zderzak gdy jest nagrzany, wiecie, wtedy jest bardziej elastyczny, mniej podatny na ewentualne pęknięcie. Ale no niestety mi się odciągnęło, znaczy odciągnęło. Nie odciągnęło mi się, ja to już zrobiłem, ale specjalnie dla moich kochanych widzów robię to po raz kolejny. A myślę, że się komuś przyda. Dobra, idzie, idzie. Odsunę was troszkę, bo ciasno tu mam, jak mi się tak patrzycie na ręce, ale praktycznie już wyszło. To jest chyba najgorszy dostęp z tych tutaj śrubek, z tych trzech, w ogóle z tych wszystkich, nie wliczając tych w nadkolach, że tam jeśli wam się obemknie śrubokręt, to potem musicie jakąś rzeźbę robić, tak jak ja na przykład diaksem przerabiać na taki model śruby, żeby gwiazdkowy to odkręcić. Nie gwiazdkowy, tylko płaski, już mi się, wiecie, tam Literówki gdzieś się zdarzają. Ok, mamy już ostatnią tą śrubę. Dobra, mamy to, słuchajcie, zobaczcie. Zderzak już tutaj się porusza w miarę swobodnie. Oczywiście on się gdzieś tam trzyma jeszcze na dole. Trzyma się tutaj z drugiej strony. Jeśli wymienialibyście obie lampy naraz, domyślnie, i tutaj sobie też to poluzujecie już wszystko, to też będzie na pewno to troszkę luźniej wszystko, ale ja tylko tą wyjmuję, bo chcę wam pokazać, ale też będę zmieniał żarówki i przy okazji pokażę wam też, jak każdą żarówkę się wymienia. Będziemy mieli lampę na luzie, dobry dostęp, to sobie to wszystko obczaimy, bo czasami jest problem po prostu zlokalizować i rozkminić, jaka ta metoda została zastosowana w celu wymiany żarówki, więc sobie to też obczajmy.
Ale zrobimy to już w oddzielnym, następnym odcinku, ponieważ to jest kolejne kilkanaście minut filmu. Dzisiaj nie chcę już wam przedłużać.
No więc wracamy do tego. Zderzak mamy poluzowany. Tutaj z góry teraz musicie rzucić reflektor z tego takiego przetłoczenia, tak? Taki tam jest stożek jakby i on sobie gdzieś tam pręży. Ciągniemy do przodu, wyciągamy róg, następnie wyciągamy tutaj, na tyle dajemy to do przodu, aby wyszło nam to boczne takie trzymanie. Jak ono nam wyskoczy, to wyciągamy tutaj przód i mamy na luzie. Tak sobie leży. No i rzecz jeszcze ważna, słuchajcie, na pewno chcielibyście wiedzieć, jak wypiąć tą wtyczkę. W sumie, słuchajcie, tylko jedna wtyczka. Ja mam jeszcze tutaj taki jeden przewód, który idzie do świateł mijania, który po załączeniu po prostu świateł domyślnie mijania odłączają mi światła dzienne, które montowałem sam, czyli akcesoryjne, prawda? Dobra, wypinamy tą wtyczkę. Prosty temat, po prostu tą czerwoną coś, ten element wyciągacie w tą stronę i wtyczka praktycznie sama wam schodzi. Ono w momencie wyciągania jakby odpycha wtyczkę. Jak będziecie wpinać, to z automatu samo jakby dociąga. I tyle. Miałem nadzieję, że tutaj jakoś, wiecie, od tyłu po wyjęciu żarówek gdzieś tam się uda dojść jakąś szmatką i ten klosz wyczyścić od środka, no ale to nie ma szans. Trzeba by chyba odklejać go. Chyba tego nie <laughs> będę robił. Niedużo za nie dałem, więc nie wiem, no pewnie tak zostanie. Zobaczymy jeszcze. Szkoda, szkoda, bo Nie jest to efekt, którego oczekiwałem. Fajnie było na przykład, wiecie co wam powiem, w Vectrze, którą miałem kiedyś, którą widzieliście tam u mnie na filmach. Ten klosz oczywiście był, tam był klosz szklany. I tutaj był połapany na klipsach, uszczeleczka w środku, odpinało się, wyciągało klosz, czyściło. Super sprawa. A teraz wszystko pozgrzewane. Chyba nie będę się za to brał. Aczkolwiek może by spróbował. Zobaczymy, ale to już na wiosnę. Dobra, i wracamy w drogę powrotną, czyli składamy. Zaczniemy od wpięcia kostki. Po prostu wsuwamy i wciskamy to i to samo się dociąga. No więc tak, od przodu zaczynamy. Odciągamy sobie tam róg zderzaka maksymalnie. Zarzucamy reflektor. Następnie tutaj pilnujemy, żeby wrzucić to. Odchylamy zderzak i on, reflektor już nam praktycznie wpada. Siedzi. Wpychamy klosz na swoje miejsce, czyli tutaj u góry musi nam wskoczyć to górne mocowanie w swoje miejsce, to drugie tutaj i to trzecie mamy tu, ale widzę, że pasuje, jest widać miejsce na wkręta. Ok, skręcamy z czuciem i uczuciem. I słuchajcie, tu ważna jest kolejność, tak jak przy wykręcaniu i przy wkręcaniu. Nie przykręcajcie tej, tutaj zderzaka nie mocujcie, zanim nie złapiecie tu, bo widzicie, że tutaj potrzebujecie odchylić, żeby przykręcić reflektor, a jeśli skręcicie tu, to będzie wam o wiele gorzej. Czyli przy wykręcaniu, tak jak widzieliście, najpierw luzujemy tutaj, wtedy odciągamy, a przy skręcaniu odwrotnie. Skręcamy najpierw tu i potem dopiero dalej możemy montować zderzak. Tu jest kiepskie podejście, tak jak widzicie.
Słuchajcie, te wkręty dobrze trzymają, wiadomo, lampy nikt nie wymienia co miesiąc, tak jak z filtrami czy gdzieś, że są te wkręty poprzyciągane. Także tutaj praktycznie do końca będziecie czuć taki opór, że już wiecie, że to jest koniec. Po przekręceniu tutaj tego mocowania myślę, że najlepiej jest wpiąć tutaj zderzak w swoje ślizgi, nawet można już wtedy tam przyłapać, wtedy on tutaj wam ustawia jakby też tamtą część zderzaka, tamto mocowanie. Także wpinamy tutaj, przekręcamy to. Tutaj macie ślizgi, tutaj macie takie otwory, które po prostu się zatrzaskują za takie wystające języczki, więc podnosicie maksymalnie do góry zderzak. Z tyłu też musicie zahaczyć poza jakby tym mocowaniem od tyłu, więc trzeba naciągnąć go, czyli do góry, tam do tyłu i wpinamy, siedzi. Ok. Jest równo, krawędzie się ustawiły. Jest ok, możemy skręcać dalej. Teraz kwestia tych wkrętów do mocowania tutaj nadkola. Jak wiecie, te mamy rozwalone, bo porozcinane. Kupiłem takie. To jest wkręt 5x20 podkładkowy. Ale słuchajcie, długość jest ta sama. Grubość, słuchajcie, one są takie same na grubość. Ja też byłem <laughs> zdziwiony, mierzyłem to suwmiarką. Po prostu ten jest, wiecie, brudny rdza i to widać, a tutaj pomiędzy nie widzicie tych przestrzeni, bo są czyste. Oba mają tutaj 5 mm, 5 na 20. Tylko teraz tak, ten ma kołnierz 12, a ten 15. Troszkę mało, dlatego dołożyłem po prostu podkładkę. I teraz z tą podkładką wychodzi 17, więc już myślę, że to będzie jak najbardziej ok. A trzyma fajnie, słuchajcie, to jest naprawdę to samo. Może wydawać się, że nie, ale to jest to samo, tam już jeden wkręciłem, trzyma zarąbiście tak jak oryginał, także śmiało, śmiało możecie sobie takie brać. Lepiej w ogóle wcześniej się rozejrzeć, bo znając życie, to na pewno będzie problem z tymi oryginalnymi.
Słuchajcie, trzyma naprawdę, naprawdę trzyma to bardzo mocno. Polecam to rozwiązanie, jest ok. Wiecie, z drugiej strony przy demontażu tutaj tych śrub mocujących zderzak, znaczy nadkole do zderzaka, zobaczcie, miałem pewne problemy i niestety wyrywałem takie <laughs> dziursko nadkola. U góry jest ok, już mam to przykręcone, a u dołu był problem i dopiero dzisiaj, jak wam to nagrywam, wymyśliłem sobie coś tam, znaczy w sumie miałem już jakąś wizję, ale to jest dzieło bez śrub do tej pory i zrobiłem sobie takie coś, wyciąłem. To jest taki grubszy plastik od starej osłony spod silnika, nożycami do blachy, jakoś sobie tam to dopasowałem i wyciąłem takie coś i powiem wam, że nawet to fajnie będzie wyglądać. Może i rzeźba, ale słuchajcie, lepiej tak niż, nie wiem, tutaj trzy podkładki dawać, każda większa. Tak to jest w kolorze, wiecie, elegancko. Dobra, jest ok. Ok, zostały nam tutaj jeszcze dwie podtrzymujące lampę i zderzak. Ja, słuchajcie, staram się mniej więcej najlepiej ustawić tak jak było, bo po wymianie oczywiście musicie jechać na ustawienie lamp. Ja już byłem, więc mam nadzieję, że mi to się ustawi w pozycji takiej jak było. Myślę, że tak. I tutaj będzie z podkładką. Oczywiście jeszcze przed jakby takim całkowitym dokręceniem możecie sobie zwrócić uwagę, jak wam się układa tutaj zderzak podług reflektora, czego wiecie, dociągnąć, czego wystawić. Zobaczcie, jak macie z drugiej strony, ale głównie trzeba się trzymać, żeby to było jakby w jednej płaszczyźnie. Zwróćcie też uwagę tutaj na szczelinkę mniej więcej, żeby potem nie było, o panie, bity, bity, bity był. Przeżżone chyba. Dobra, to już nie jest świeżutkie auto, nie ma co tutaj wymagać. Się zdaje, ale 10 rok, to już 15-latek, no to nie jest świeżynka, tak? No nie oszukujmy się. Okej. Płaszczyzna jest tutaj w miarę. Szczelinka też jest ok. Tutaj po tych płaszczyznach na dole też mi się zdaje, że jest wszystko w jak najlepszym porządku i mam nadzieję, że zbieżność, że ustawienie reflektora nie ulegnie znacznej zmianie. Prawdopodobnie coś się zmieniło troszkę, ale myślę, że tragedii nie będzie. Ok, została nam w sumie ostatnia, najprostsza, chyba już najprzyjemniejsza rzecz, czyli montujemy grill. To jest proste, wpinacie te rzeczy, tutaj musicie też uwagę zwrócić, że jest jeszcze takie wystające po bokach, są dwa, które też mają tutaj swoje miejsce. Z góry muszą tak najść, ale to się w sumie samo, że tak powiem, układa. Przykładacie, zatrzaskujecie, tam siedzi i zostały śruby. Tutaj też możecie zwrócić uwagę gdzieś tam, wiecie, na krawędzie, czy za bardzo wam nie wchodzi, czy za bardzo wam nie schodzi do któregoś jakby boczku. Ale tutaj to raczej nie ma takiego znaczenia, ona się sama, ta trapa w miarę układa. A mi jeszcze zostanie wymiana tej żarówki od świateł mijania. Ale widzę, że będę musiał wykręcić tutaj filtr powietrza, bo tam łapy nie wsadzi, nawet chińskiej, maleńkiej.
A o tej nierównej walce z wymianą tej żarówki także w następnym odcinku.
Gotowe. No dobra, mamy to porobione, zmęczone, <laughs> że tak powiem, zobaczcie, zeszło się dłuższą chwilę, już jest ciemno. Normalnie to wam by zajęło pewnie wymiana obu reflektorów przy fajnej pogodzie, jak to macie wszystko rozgrzane i tak dalej. Myślę, że około 3 godziny, myślę, że to tak na spokojnie powinniście zrobić, a z nagrywaniem troszkę dłużej. To tyle, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Fajnie, że jesteście, trzymajcie się. Do zobaczenia, do następnego, hej, cześć!